W każdej mszy świętej chleb i wino stają się znakami obecności Chrystusa. Możemy powiedzieć, że dzięki pracy rolników Chrystus staje się obecny wśród nas pod postaciami eucharystycznymi. Z Nim podziękujemy Ojcu Niebieskiemu za tegoroczne plony. Będziemy również prosić, aby były sprawiedliwie dzielone dla wszystkich. Z wdzięcznością przynieśliśmy owoce ziemi naszej pracy w polu i w ogrodach. Prosimy Boga, aby je pobłogosławił i nagrodził trud pracujących. Wszechmogący Boże i najlepszy Ojcze,
Potrzebie od zguby, gdy zagraża los, Ty nam błogosław, ratuj potrzebie i broń od zguby, gdy zagraża los.
W niej przejawia się w szczególniejszy sposób współdziałanie człowieka z mocą zbawczą najwyższego Boga. Dlatego święty Jan Paweł II w czasie trzeciej pielgrzymki do Polski powiedział w Tarnowie, przemawiając do rolników: Ziemia i ten, kto ją uprawia, jego praca, stają się szczególnym obrazem Boga i kluczem do zrozumienia Jego Królestwa.
I to jest także potwierdzeniem pośrednim, ale ogromnie głębokim, godności pracy na roli. Pomyślmy, że dla zrozumienia, czym jest Królestwo Boże i życie wieczne, kim jest sam Chrystus, trzeba znać rolnictwo i pasterstwo. Jakże piękne to i budujące słowa. Papież z Polski ogromnie cenił rolnictwo i rolników. W jednym z przemówień powiedział: rolnictwo, które dostarcza społeczeństwu dóbr koniecznych, posiada zasadnicze znaczenie. Ale aby rolnictwo stało się podstawą zdrowej ekonomii w całokształcie wspólnoty społecznej, potrzebny jest człowiek, który z miłością ziemię ogromnie dowartościował także prymas tysiąclecia Stefan kardynał Wyszyński. Mówił on: Polska jest krajem rolniczym, niejako z natury. Tak Pan Bóg ukształtował nasz teren, że jest przystępny do uprawy rolnej, nizinny, bez gór i skał. Na ogół nasze ziemie są żyzne. Aby nadchodzący rok był bardziej urodzajny. Ktoś mądrze zauważył, że w naszych czasach musimy na nowo uczyć się dziękować. Spróbujmy spożywać ten codzienny kawałek chleba z całą wdzięcznością, do jakiej jesteśmy zdolni.
Szanowni Państwo, dożynki i obwarowania są różnej pracy. 75 ton każdy. Praca w gospodarstwie pochłania jego czas od rana do wieczora. Witam pana Andrzeja Świątka. Pan Andrzej Kopacki wraz z żoną i synami prowadzi gospodarstwo o powierzchni 25 hektarów. Poza zbożami uprawia ziemniaki, prowadzi także produkcję trzody chlewnej i bydła. Witam pana Andrzeja Kopackiego wraz z rodziną. Pan Paweł Włodarek gospodarzy na 20 hektarach wraz z żoną, synem oraz bratem. Uprawia zboża jary i ozimy oraz kukurydzę. Posiada chlewnię z miejscem dla 500 sztuk świń oraz silosy na 100 ton zboża. Witam pana Pawła Włodarka razem z rodziną. Oraz pan Bogusław Szymanek, który pracuje na 40-hektarowym
Polu robota, polu robota. Hej, otwierajcie wszystkie wierzeje, wszystkie wierzeje, bo się pszeniczka w polu nie wieje, w polu nie wieje.
Zebrałem dwa wozy, po dwa kuniki udyszla, podkute koniki wiezę do młyna. Zebrałem dwa wozy, po dwa kuniki udyszla, podkute koniki wiezę do
To właśnie to, co robiliśmy razem, zostawiło szorstką dłoń. To właśnie to wybrzmiało najbardziej, kiedy tęskniłem. Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez umiłowanie dla darów nieba, tęskno mi, Panie, mówiłem. I tak naprawdę, tak jak obiecałem wcześniej, przedstawiam wam tych, dzięki którym tutaj jesteśmy. Prawdziwych gospodarzy dożynek. Wacława Żbikowskiego, wielkie brawa! Henryka Gajdę i panią Barbarę Szuberską. Trzy miejscowości, Sopel, Kowalówka i Cieszęcin. To dzięki pracy tych ludzi właśnie dzisiaj tutaj możemy celebrować to święto. Kłaniam się bardzo nisko. Wszystkiego dobrego i zapraszam do głosu tych, którzy są gospodarzami.
I Sopla. I ja jako tu sołtys Kowalówki, moim własnym serdeczne podziękowania kieruję dla mieszkańców wsi Cieszęcin, Kowalówka i Sopel. Proszę Państwa, za włożoną pracę w przygotowaniu dzisiejszych dożynek, za wypiek 50 placków, które te panie upiekły i tu są na miejscu. Za świnkę, proszę Państwa, którą uhodował i ofiarował nam tu gospodarz Andrzej Świątek. Brawo dla niego! Będziemy próbować kiełbaski, kaszaneczki, inne tam, którą możemy dzisiaj skonsumować. I jeszcze raz powtarzam, ufundowaną przez Andrzeja Rolnika Świątka. A żeby to wyprodukować, to serdecznie dziękuję Karolowi, Ludwikowi, Danusi Puchalskim, bo oni to wykonali, ten wyrób, który będziemy próbować. Dariuszowi Sowińskiemu za sfinansowanie produktów do tego wyrobu. Serdecznie mu dziękuję. Iwonie Głowacz, tu z Kowalówki, która zrobiła pyszny wiejski smalec. No, będziemy próbować. Za to i serdecznie dziękuję. Dziękuję naszym starostom dożynek za to, że zgodzili się być starostami i zgodzili się być starostami. Dziękuję serdecznie anonimowym ofiarodawcom, którzy no po prostu nie chcieli tutaj się afiszować. Gminie Wieruszów za pomoc finansową, no, którzy te pieniążki tu włożyli, żeby to jakoś wyglądało.
Wieruszowskiemu Domu Kultury za pomoc w przygotowaniu dożynek. A takie szczególne podziękowania to naprawdę chciałem skierować pani Gosi Zych. Brawa dla niej, naprawdę. Od paru dni, czy tam nawet tygodni próbujemy te dożynki jakoś tu, no, uformować. Cały czas mi tam głowę suszyła: panie Wacku, a potrzebne jeszcze tamto, albo trzeba tam coś napisać, albo to, albo tamto. I tak wspólnie gadaliśmy, najwięcej we dwóch.
Las prędko ucieka i choć pani Teresa wciąż na miodek zaprasza, goście czynią wyklęty, bo ich pszczółka przestrasza. A pan starosta Marian Wilk takie słowa usłyszy do siebie. Kiedy widzi maszyny, co lśnią w słońcu porannym, zdają mu się tak piękne, niczym urodne panny. Równie pięknie w oborze stoją w rzędach bydlęta, jest ich tam całe mnóstwo, ile sam nie pamięta. A dla pana sołtysa <clears throat> Kowalówki, pana Wacława Żbikowskiego, o nim mawiają tutaj tak.
Już tutaj, że chleb to nasza podstawa naszej egzystencji, ale przecież chleb również ma swoją rolę w kulturze polskiej, w kulturze naszego również terenu, bowiem chlebem witamy nowożeńców, kiedy przychodzą do swojego nowego domu i życzymy im szczęścia i obfitości, aby przez całe życie mieli dostatek. Bowiem również chlebem łamiemy się, kiedy przychodzą święta Bożego Narodzenia, Wigilia, składamy sobie życzenia i wierzymy, że poprzez przełamanie się opłatkiem, czyli tym chlebem codziennym, przyniesie nam to szczęście. Szanowni Państwo, bez rolników, bez sadowników, ogrodników i pszczelarzy nie mielibyśmy tego dostatku, który nas opływa. To dzięki nim, dzięki ich trudowi, pracy na roli i dzięki ich zaangażowaniu i wiedzy i doświadczeniu możemy korzystać z tych wszystkich dóbr ziemi. Dzisiaj w imieniu samorządu powiatu wieruszowskiego, radnych, którzy tutaj są dzisiaj zgromadzeni, swoim osobistym, kłaniam się wszystkim rolnikom i dziękuję za trud i za owoce ich pracy. Życzę wszystkiego dobrego, dużo pomyślności, przede wszystkim satysfakcji z osiąganych rezultatów i również dużo szczęścia i powodzenia w życiu osobistym. Zdrowia, wszystkiego dobrego, pomyślności. Dziękuję bardzo.
I chciałabym przekazać również Życzenia w imieniu swoim własnym, aby mieszkańcy miejscowości Kowalówka, Cieszęcin i Sopel tak pięknie rozwijali swoje miejscowości jak dotychczas. Pamiętam, jak 32 lata temu budowaliśmy tutaj wodociąg. Nie było wody. Nie wiem, czy ludzie pamiętają, jak kopaliśmy razem rowy na wodociąg. A dzisiaj te wsie leżące w Dolinie Prosny, w Pradolinie Prosny, gdzie święty Wojciech historycznie przechodził, budują przepiękne, przepiękne domy i chcą tu mieszkać. Jest po prostu pięknie, jesteście Państwo fantastyczni i jak zwykle mieszkańcy miasta i gminy Wieruszów, w tym tych wybranych miejscowości Cieszęcina, Kowalówki, Sopla, no i kolonii Osiek, bo to w końcu parafialne dożynki. No i jesteście po prostu dla wszystkich wzorem razem ze swoimi sołtysami i panem burmistrzem Rafałem Przybyłem. Dziękuję serdecznie.
I winnic krzewy kwitnące już pachną. Powstań, przyjaciółkowa, piękna ma i płyć, bo to minęła już zima. Deszcz ustał i przeszedł, na ziemi widać już kwiaty, nadszedł czas przycinania winnic. Drzewo figowe wydało zawiązki owoców i winnic krzewy kwitnące już pachną. Powstań, przyjaciółkowa, piękna ma i płyć, bo to
Ples, tak? Taką mamy nazwę. Zaprezentuję Wam jeden z sygnałów, jaki grają myśliwi, kiedy ustrzelą grubego zwierza, na przykład dzika. Sygnał dzik na rozkładzie.
Coś jest, nie? Ja się cieszę, ja jestem szczęśliwa, bo jestem babcią wreszcie, nie?
Tak jest. A ja też będę dziadkiem, bo syn w październiku będę miał synka.
Tak?
No, a tak żeby dziadkiem, potem...
Tak,
no bo same wnuczki były.
A tak to będzie pan, jeszcze trochę będzie go pan uczył rzeź.
Sokoli i przestali kabaret Polska KP, ale zanim to nastąpi, to mały komunikat. Poszukujemy właściciela Peugeota o numerze rejestracyjnym RUE 19K.
Ale chodź tędy!
Zamknięte jest. No, jest zamknięte. Zerkniemy, zerkniemy, poczniesz. No, żeby nie widziały.
Pani Krysiu, bo ja przyniosłam gazetki kolorowe.
Co pani mi tu przyniosła? Tak? Co to za gazety?
Dwa egzemplarze.
Do mnie też?
Też.
O, ja cię.
Pooglądamy sobie.
Pooglądamy sobie. A jak one te gazety się nazywają?